Jak pan ocenia nowoczesność sektora bankowego w Polsce w stosunku do innych sektorów bankowych w innych krajach?
Bardzo dobrze. Sektor bankowy w Polsce jest bardzo rozwiniętym sektorem i wynika to z dużej dojrzałości zarówno bankowości jako tak per se, jak i również polskich konsumentów. Polski konsument jest bardzo wymagającym konsumentem, co oznacza też, że usługi, które są oferowane na polskim rynku, idą wraz w ślad za wymaganiami polskich konsumentów. Podam parę przykładów. Chociażby z punktu widzenia branży, w której ja funkcjonuję, czy nasza firma funkcjonuje, czyli organizacja Visa, zbliżeniowość jest standardem w Polsce, co nie jest wcale powiedziane, że jest standardem na innych rynkach. Oprócz Polski jeszcze Czechy i Słowacja w takim najbliższym naszym otoczeniu są tak bardzo rozwiniętymi rynkami. Drugi, drugi aspekt to dojrzałość skorzystania z usług, e, usług mobilnych. E, Nie wiem, czy pan wie, ale w Polsce już kilkanaście banków wdrożyło płatności mobilne oparte właśnie o e, telefonię komórkową, o współpracę z partnerami takimi jak firma Google. No i myślę, że w niedalekiej przyszłości będzie jeszcze więcej takich wdrożeń, co powoduje i pokazuje, że sektor po pierwsze odpowiada na potrzeby konsumenta, a po drugie jest zainteresowany taką ciągłą, naturalną innowacją.
Visa zawsze się kojarzyła z tym, że posiadamy kartę i tą kartą płatniczą dokonujemy płatności. Natomiast teraz pojawiają się nowoczesne technologie, mają się pojawić podmioty trzecie, są różne możliwości płacenia za usługi, za produkty. No i czy Visa nadąża za tym? To znaczy, czy te wszystkie nowe pomysły, nowe, nowe technologie angażują Visę?
Nie dość, że, nie, że nadąża, ale jeszcze wyprzedza. To my kreujemy rynek w zakresie płatności i też, tak jak pan słusznie zauważył, adresujemy potrzeby nowych graczy. Innymi słowy, wyszliśmy od tego, że byliśmy organizacją członkowską. Rozmawialiśmy głównie z wydawcami, agentami rozliczeniowymi, ponieważ oni byli jakby podstawą do tego systemu. Nadal kultywujemy ten model, nadal działamy w tym modelu, natomiast dzisiejszy świat jest dużo bogatszy. Nie możemy się zamykać tylko i wyłącznie na te podstawowe relacje, które nadal, jak powiedziałem, są najważniejsze z punktu widzenia ciągłości i modelu biznesowego, w którym pracujemy. Musimy się otworzyć, musieliśmy się otworzyć na partnerów, na firmy technologiczne i na nowe, nowe podmioty, które dzięki również regulacjom albo przed regulacją, w zależności jak na to patrzymy, chciały wejść na rynek płatności. Przykład. P S D dwa wchodzi nieca-, za niecały rok na, na rynek europejski. Powoduje to, że powstają nowe obowiązki w zakresie dostępu do informacji płatniczych. Visa również chce pomóc takim podmiotom w dostępie do innowacji i w dostępie do usług płatniczych. Każda, każda z organizacji, która stanie się instytucją płatniczą, może za naszym pośrednictwem stać się uczestnikiem tego ekosystem-, ekosystemu, w której stanie się wydawcą karty, a my Będziemy wspierać ich w zakresie technologicznym po to, żeby płatności, które będą tworzone w oparciu o tą współpracę, były po pierwsze bezpieczne, bo to jest najważniejsze z punktu widzenia konsumenta, po drugie wygodne, bo dużą uwagę przykładamy do ergonomii, a po trzecie szybkie, tak? Bo na koniec dnia to chodzi o to, żeby ci konsumenci wiedzieli, że akurat płatność z użyciem karty Visa, czy to w wersji plastikowej, tej powiedzmy tradycyjnej, fizycznej, czy w wersji wirtualnej opartej o płatności, chociażby mobilne, o których wspomniałem wcześniej, miały, miała, była szybka i efektywna.
Te nowe podmioty, o których Pan mówi, to mogą być takie podmioty jak Google czy Amazon. Mogą być też inne. Może Pan zdradzi tajemnicę, jakie to, jakie to podmioty?
Tak, dobrze pan zauważył. Google, Amazon to są podmioty globalne, które notabene e, rozpoczęły jakby te, te, te działania w zakresie chęci zaadresowania potrzeb płatniczych swoich konsumentów wiele lat temu i organizacja Visa z nimi współpracuje od wielu lat, ale tak, nowe podmioty, mam na myśli chociażby takie e, fintechy, czyli firmy, które specjalizują się w, w zakresie finansów i płatności. Przykładami, które chyba myślę, że widzom mogą być najbardziej znane, to może być, mogą być takie firmy jak, nie wiem, Klarna, Solaris Bank, Revolut, firmy, które tak naprawdę miały pomysł na zaadresowanie potrzeb konsumentów i w ramach swojej działalności, w oparciu o technologię mobilną, bo działają w świecie aplikacji, zaadresowały to, pokazując konkretną wartość dodaną. Ta wartość dodana objawia się tym, że klient może w bardzo szybki i łatwy sposób uzyskać instrument płatniczy, który na koniec dnia będzie miał logo Visa i posłużyć się nim na całym świecie, niezależnie czy to będzie świat fizyczny, czyli w sklepie, w oparciu właśnie o technologię zbliżeniową, o której wcześniej wspominałem, czy też o, w internecie, czy tak zwanym platformach mobil- e-commerce'owych.
Czy to oznacza, że płatności bezgotówkowe w pewnym sensie zaczynają uciekać sektorowi bankowemu?
Tak bym nie powiedział, nie, nie. Moim zdaniem to nie jest, to nie chodzi, to nie jest kwestia jakby uciekania czy nie, to jest bardziej kwestia lepszego dopasowania do potrzeb i oczekiwań klientów. Mam, mam wrażenie, jakby to jest spojrzenie takie ogólne, że firmy natury fintech adresują bardzo specyficzne grupy klientów, czasami niszowe, które co do zasady przez banki są albo nieadresowane, albo adresowane na tyle ogólnie, że, bank, że klienci w tych, w tych niszach nie, nie odnajdują jakby dla siebie propozycji w obecnej ofercie. Tak to odbieram na podstawie wyników, które fintechy nam pokazują, jak, jak, jakie osiągają na rynku. Z drugiej zaś strony, na koniec dnia za tym fintechem i tak jest bank, ponieważ przykładowy Revolut to jest nic innego jak nakładka w postaci aplikacji mobilnej, która dostarcza pewną wartość dla klienta końcowego, natomiast za nim jest jeden z największych brytyjskich banków, który utrzymuje całą płynność, utrzymuje rachunki, umożliwia dokonywanie przepływów finansowych, międzynarodowych również i utrzymuje cały system kartowy, który się na tej platformie znajduje.